Tak zwana kwaterka. Pod repertuarem pod tytułem Bez noża nie podchodź. Proszę o oklaski.
Dzień dobry. Ja jestem Paweł, moje pseudo Grabarz. Zapraszam Marka Komarka.
Głośno.
Marka Komarka zapraszam.
A ja zapraszam Galosa, wykopany z dołu.
Pseudonim Młot.
Zapraszam fryzjera.
Brawa. Brawa, to fryzjer.
Ja zapraszam stwora pseudonim Topór.
Wystąpimy w piosence pod tytułem To fryzjera głos.
Hej!
To fryzjera głos, usłyszałem go, powiedział patrz, tak to on, na rozstaju dróg stoi majster mój, on da ci robotę. Już z początku dnia słyszę gwizdki trzy, wszyscy biegną na pobudkę, lecz nie my. Już z początku dnia do roboty gnam, dużo jej mam. To fryzjera głos, słyszałem go, powiedział patrz, tak to on, na rozstaju dróg stoi majster mój, on da ci robotę. Do to i to ja znów świeży papier dam, lecz nie zrobię tego sam, bo topora mam. Cały obóz nasz to nierobów raj, przynieś, zanieś, pozamiataj i jedzenie daj. To fryzjera głos, usłyszałem go, powiedział patrz, tak to on, na rozstaju dróg stoi majster mój, on da ci robotę. Już pod koniec dnia widzę ognia blask, stos już stoi ułożony, toż to warty znak. Już pod koniec dnia znowu dmucham w żar, gdy ognia brak. To fryzjera głos, usłyszałem go, powiedział patrz, tak to on, na rozstaju dróg stoi majster mój, on da ci robotę.